Pięć minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezus, który wciąż pragnie naszej wizyty, prosi ludzkość o gest miłości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje, moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Dlaczego odwiedzać Jezusa w tabernakulum? Jak pocieszające i słodkie są chwile spędzone z Jezusem sakramentalnym, z tym Bogiem nieskończonej dobroci. Jeśli dominuje w tobie smutek, przyjdź na chwilę rzucić się do Jego stóp. Zostaniesz pocieszony. Jeśli jesteś wzgardzony, przyjdź tutaj. Znajdziesz przyjaciela, który nigdy nie złamie wierności. Jeśli czujesz pokusę, tutaj znajdziesz najpewniejszą broń, by pokonać wroga. Jeśli boisz się straszliwego sądu Bożego, który sprawił, że drżało tylu świętych, wykorzystaj czas. Twój Bóg jest Bogiem miłosierdzia. Jak łatwo jest uzyskać przebaczenie. Idź do sakramentu spowiedzi. Idź do sługi Bożego kapłana. Zostaniesz pojednany. Twój dług zostanie spłacony. Jeśli uciska cię ubóstwo, przyjdź tutaj. Znajdziesz Boga niezmiernie bogatego. On powie ci, że wszystkie Jego dobra są twoje. Nie w tym świecie, ale tak, w tamtym. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, Tobie ufam. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa rozpalone miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i byś był kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Zbaw umierających. Uwolnij święte dusze z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości.
Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi, zagubionymi w innych sektach lub innych wierzeniach i religiach. Przyciągnij ich do Twojego świętego Kościoła. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą moją ufność pokładam w Tobie, bo wszystkiego lękam się z powodu mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi pasterzami. Papieżem Franciszkiem, naszymi biskupami, kapłanami i diakonami. Najświętsze serce Jezusa, pocieszone w Twojej agonii przez anioła, pociesz nas w naszych chorobach fizycznych, psychicznych i duchowych. Pociesz nas w naszych cierpieniach i agoniach. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, chroń nasze rodziny. Chroń młodzież, dzieci i osoby starsze. Najświętsze serce Jezusa, bądź znane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Najświętsze serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze serce Jezusa będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Najsłodsze serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem mojej duszy. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza wierzę, uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. Amen. Pięć minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezus, który wciąż pragnie naszej wizyty, prosi ludzkość o gest miłości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje, moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Dlaczego odwiedzać Jezusa w tabernakulum? Jak pocieszające i słodkie są chwile spędzone z Jezusem sakramentalnym, z tym Bogiem nieskończonej dobroci. Jeśli dominuje w tobie smutek, przyjdź na chwilę rzucić się do Jego stóp. Zostaniesz pocieszony. Jeśli jesteś wzgardzony, przyjdź tutaj. Znajdziesz przyjaciela, który nigdy nie złamie wierności. Jeśli czujesz pokusę, tutaj znajdziesz najpewniejszą broń, by pokonać wroga. Jeśli boisz się straszliwego sądu Bożego, który sprawił, że drżało tylu świętych, wykorzystaj czas. Twój Bóg jest Bogiem miłosierdzia. Jak łatwo jest uzyskać przebaczenie. Idź do sakramentu spowiedzi. Idź do sługi Bożego kapłana. Zostaniesz pojednany. Twój dług zostanie spłacony. Jeśli uciska cię ubóstwo, przyjdź tutaj. Znajdziesz Boga niezmiernie bogatego. On powie ci, że wszystkie Jego dobra są twoje. Nie w tym świecie, ale tak, w tamtym. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, Tobie ufam. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa rozpalone miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i byś był kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Zbaw umierających. Uwolnij święte dusze z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości.
Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi, zagubionymi w innych sektach lub innych wierzeniach i religiach. Przyciągnij ich do Twojego świętego Kościoła. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą moją ufność pokładam w Tobie, bo wszystkiego lękam się z powodu mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi pasterzami. Papieżem Franciszkiem, naszymi biskupami, kapłanami i diakonami. Najświętsze serce Jezusa, pocieszone w Twojej agonii przez anioła, pociesz nas w naszych chorobach fizycznych, psychicznych i duchowych. Pociesz nas w naszych cierpieniach i agoniach. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, chroń nasze rodziny. Chroń młodzież, dzieci i osoby starsze. Najświętsze serce Jezusa, bądź znane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Najświętsze serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze serce Jezusa będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Najsłodsze serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem mojej duszy. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza wierzę, uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. Amen. Pięć minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach i zapomniany. Dobry Jezus, który wciąż pragnie naszej wizyty, prosi ludzkość o gest miłości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje, moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Dlaczego odwiedzać Jezusa w tabernakulum? Jak pocieszające i słodkie są chwile spędzone z Jezusem sakramentalnym, z tym Bogiem nieskończonej dobroci. Jeśli dominuje w tobie smutek, przyjdź na chwilę rzucić się do Jego stóp. Zostaniesz pocieszony. Jeśli jesteś wzgardzony, przyjdź tutaj. Znajdziesz przyjaciela, który nigdy nie złamie wierności. Jeśli czujesz pokusę, tutaj znajdziesz najpewniejszą broń, by pokonać wroga. Jeśli boisz się straszliwego sądu Bożego, który sprawił, że drżało tylu świętych, wykorzystaj czas. Twój Bóg jest Bogiem miłosierdzia. Jak łatwo jest uzyskać przebaczenie. Idź do sakramentu spowiedzi. Idź do sługi Bożego kapłana. Zostaniesz pojednany. Twój dług zostanie spłacony. Jeśli uciska cię ubóstwo, przyjdź tutaj. Znajdziesz Boga niezmiernie bogatego. On powie ci, że wszystkie Jego dobra są twoje. Nie w tym świecie, ale tak, w tamtym. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, Tobie ufam. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa rozpalone miłością ku nam, rozpal nasze serca Twoją miłością. Serce Jezusa, spraw, bym Cię kochał i byś był kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Zbaw umierających. Uwolnij święte dusze z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, przymnóż nam wiary, nadziei i miłości.
Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi zagubionymi w innych sektach lub innych wierzeniach i religiach. Przyciągnij ich do Twojego świętego Kościoła. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, bym Cię kochał zawsze coraz bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa. O serce miłości, całą moją ufność pokładam w Tobie, bo wszystkiego lękam się z powodu mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi pasterzami. Papieżem Franciszkiem, naszymi biskupami, kapłanami i diakonami. Najświętsze serce Jezusa, pocieszone w Twojej agonii przez anioła, pociesz nas w naszych chorobach fizycznych, psychicznych i duchowych. Pociesz nas w naszych cierpieniach i agoniach. Najświętsze serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Najświętsze serce Jezusa, chroń nasze rodziny. Chroń młodzież, dzieci i osoby starsze. Najświętsze serce Jezusa, bądź znane, bądź kochane, bądź naśladowane. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje do nas. Najświętsze serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze serce Jezusa będzie kochane wszędzie. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze serce Jezusa. Najsłodsze serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem mojej duszy. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza wierzę, uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech będzie na wieki pochwalone miłujące serce Jezusa Sakramentalnego. Amen.